Hmm, muszę pomyśleć. Już wiem. Najpierw pomaluję mój dom na różowo. Użyję do tego celu kosmetyków. Pomaluję na różowo dach mojego domku. Wygląda przepięknie. Teraz bierzemy pędzelek. O tak. I malujemy cały domek w środku. Zak, to moje pędzelki! Hmm. Co ty sobie wyobrażasz? Ach, co w tym złego? Ja też muszę pomalować mój dom. Ale z ciebie jędza. Ach, użyję sprayu. Będzie szybciej i o wiele lepiej. Widzisz? Ojej, spray do malowania. Jak mogłeś? Pobrudziłeś mi twarz. Muszę to szybko zmyć. Mój makijaż. O, mam pomysł. Okleję pokoik tymi tapetami. O, tak, w ten sposób. Przyklejamy. Pięknie. Wow, spoko pomysł! Mam jeszcze lepszy. Nałożę klej i przykleję to Zakowi na twarz, żeby nie podglądał. Janice, co to ma być? Myślisz, że to śmieszne?
A, moje brwi! A, moja brew zniknęła! Jak to naprawić? Udało się? Uff. O wiele lepiej.
Zrobię sobie własną tapetę. Wystarczy narysować fajny wzór. Wycinamy? Idealnie. Dzięki, Janice, za podsunięcie pomysłu. A teraz muszę to tylko przykleić. O tak, doskonale. Wyszło super. Mój robot też jest zachwycony. Nawet zatańczył. Widzieliście? <laughs> A ja idę dalej. Potrzebuję teraz magazynu. Tu jest tyle fajnych pomysłów. Można się zainspirować. Ojej, patrzcie, jaki piękny pokój Barbie. Muszę zrobić taki sam. Zacznę od umeblowania. Pięknie. Spójrzcie. Tu moja Barbie będzie odpoczywać i pić herbatkę, a ja razem z nią. Okej. Tutaj postawię komodę, dwie półki i więcej poduszek. Moja Barbie może tu oglądać telewizję.
Widzisz, to twój ulubiony program. Co to jest?
<laughs> Zabrałem pilota i włączę to, co ja lubię oglądać. Moje ulubione programy o robotach, Janice. Hej!
Zostaw mnie w spokoju.
No dobra, dobra. Mój robot też ma telewizor. Powiesimy go na ścianie. Wow! Tylko na to spójrzcie! Fajne plakaty, co? Tu będzie fotel i półka na komiksy. Mój robot może sobie potańczyć. Uwielbia muzykę elektroniczną.
O nie! Jacy hałaśliwi sąsiedzi! Koszmar! Moja Barbie nie może mieszkać obok robota, który słucha takiej okropnej muzyki. Och, lepiej. Dziękuję. Mogę ci pożyczyć fotel dla twojego robota.
Wow! Dzięki! Ustawię go w salonie. Gry wideo? Mój robot je uwielbia. Skończyłem dekorować parter. Jest lepszy niż ten u Janice.
Muszę szybko zrobić pierwsze piętro. Moja Barbie nie ma gdzie spać. Znalazłam już dla ciebie łóżeczko. Piękne. Odpocznij sobie. A ja zrobię toaletkę, gdzie będziesz mogła się malować. Oczywiście w różowym kolorze. Możesz zrobić sobie makijaż. Chwileczkę. Ojej, ubrania Barbie nie mogą leżeć na podłodze. Znalazłam dla ciebie idealną szafę. Tutaj będą wisieć wszystkie twoje stroje. Super. A ściany ozdobimy twoimi portretami. Barbie, czas się przebrać. Ta sukienka bardzo ci pasuje. Zak, jak ci się podoba?
O no, nie bardzo.
Nie znasz się, nie słuchaj go, Barbie.
To po co w ogóle pytałaś? Ja zrobię coś o wiele lepszego. Mój robot ma prawdziwą kapsułę do spania. Teraz ją troszkę udekoruję. Super! Rewelacja! Mój robot ma wszystko, czego potrzeba. Co powiesz, Janice?
Takie sobie.
Obczaj ten teleskop, fajny, co?
No, muszę przyznać, że wygląda całkiem nieźle.
Wiem, wiem. Podoba ci się, tylko nie chcesz przyznać.
Nie obchodzi mnie to.
Co się dzieje z moim robotem? O, skąd ten dźwięk? Och, burczy mu w brzuchu. Jest głodny, trzeba to naprawić.
Chwila, już wiem. Zrobimy na trzecim piętrze kuchnię. Lodówkę uzupełnię mnóstwem pizzy. Uwielbiam pizzę. Postawię jeszcze kilka pudełek obok lodówki. Tutaj będzie stół i kuchenka oraz kilka szafek. Chwileczkę. Chociaż po co mu to? Przecież to robot. Ustawię tutaj automat do gier. To lepsza zabawa niż gotowanie. Janice, co ty tam robisz?
Zbieram warzywa i owoce, które wyrzuciłeś. Moja Barbie je uwielbia. Cały koszyk. Wspaniale. O! Piękne jabłuszka, papryka i banany. Ułożyłam wszystko na półce. Chociaż nie, zmieniłam zdanie. Ustawię na tych półkach torebki i buty. O tak, od razu lepiej. Świetnie. Hmm. Lodówki też nie potrzebuję. Moja Barbie potrzebuje garderoby. Tu będzie idealne miejsce na jej wszystkie ubrania i akcesoria. Wspaniale. Wszyściutko powiesimy.
<laughs> Nic gorszego nie widziałem.
Zek, idź stąd. Przeszkadzasz mi.
Patrz, mam naklejki z robotem. Podobny do mojego? Nakleiłem na dachu, żeby wszyscy wiedzieli, czyj to jest dom.
Ja też mam naklejkę. To moja Barbie. Cudownie. Wow! Zak zbudował świetny domek dla swojego robota. Wygląda wspaniale. A co ma Janice? Ojej, to prawdziwy różowy domek Barbie.
Mam tu w moim domku jeden sekretny pokój. Rewelacja! Można stąd wszystkim sterować. Wow! Mój robot ma świetne blastery! Czad!
Ojej! Sekretny pokój na dachu? Wiecie co? Ja też taki mam. Spójrzcie! Słodki pokoik dla Barbie z fotelem i jej ulubionymi pupilami. Cudownie. Pięknie. Moja Barbie jest szczęśliwa. Brakuje tylko ogródka. Zrobimy go przed domkiem. Postawię tu leżak, parasol, kilka krasnali. Tylko spójrzcie. Pięknie.
Serio? Co to ma być? <laughs> Mam lepszy pomysł. Rozłożę tu niebieski panel I postawię jakiś kosmiczny sprzęt. To dopiero jazda.
Napiszcie w komentarzach, który dom podoba wam się bardziej. Jeszcze raz spójrzmy na domek Barbie. A teraz przyjrzyjmy się domkowi robota. Po prostu byłyśmy zajęte budowaniem naszego domu.
Zobaczcie, co zrobiłyście! O rety! Ale fajna chałupa!
Słuchaj, Quentin, zbudujmy też sobie taki dom. Tylko dla chłopaków. Jedziemy z tym, patrz! Jeśli położymy kilka desek i kryształ, to wszystko się połączy i mamy taki topór. A ty masz motykę. Zbudujmy dom. Z naszymi wynalazkami z Minecrafta pójdzie nam naprawdę szybko.
Ekstra, mamy to!
O tak! Zgapiliście ob nas! Nasz dom jest lepszy. Jeszcze zobaczymy.
Cześć, Denny! Haha! Wystraszyłeś się? To ja, Quentin!
Widzisz?
Uspokój się! Wiem, co robić, wszystko zaprojektowałem. Jesteś geniuszem, Quentin!
Pokryjemy tymi kwadracikami nasz dom, żeby przypominał piksele jak w grze Minecraft.
Super, co? Idziemy zgodnie z planem. O, co ty wymyśliłeś?
Potrzebujemy złota. Mam tu łopatę. Ekstra, wykopałem kawałek ziemi. Świetnie. Z tego zrobimy ganek.
Udało się!
Świetny pomysł, tylko że ziemia bardzo brudzi.
Mam pomysł, oddam ją dziewczynom.
O! Kto to zrobił? Co to jest? Ach, Quentin! Co ty narobiłeś? Zepsułeś mi makijaż. Muszę go poprawić. Jill, mam pomysł. Użyjmy twoich cieni do narysowania serduszek na domu. Piękne! Zróbmy jeszcze jedno tutaj. O rety, teraz cały nasz domek jest w serduszkach. Wspaniale. Musimy koniecznie zrobić sobie selfie. No dobra, patrz, jesteśmy takie...
Ha, dziewczyny, co z wami? Ha, spójrz na nie. Ha, jesteście takie śmieszne.
Po co tu to postawiliście?
No trzeba jakoś ogrodzić o teren! O, jeszcze mnie popamiętacie!
Najpierw zejdź z dachu, kolego!
Denny, jestem na dachu! Tu jest strasznie, pomóż mi!
Daj mi pomyśleć. Już wiem, co robić, skoro jesteś na dachu. To ozdób go tą zielenią. Niech cały nasz dach będzie w trawie.
Ha! Świetny pomysł! Wyszło wspaniale!
Wow! Wow! Oni już zrobili dach! My też musimy coś wymyślić. Najpierw zrobimy im mały żarcik.
Aaa! Co to za wiadro? Aaa! W dodatku ze śmieciami. Ochyda! Aaa, zobaczycie, oberwiecie! Aaa, co to jest? O rety, ogromna pszczoła! Nie ugryź mnie! O, proszę! A! A! Widziałeś to? No, co robić? To ogromna pszczoła! Tylko żeby nas nie urządliła!
Jill, popatrz tylko na nich, trzęsą się ze strachu.
Myślicie, że jesteśmy tchórzami? Zaraz wam pokażemy! Eee, co wy robicie? Przestańcie! Eee, dosyć, jestem cały mokry! Przestańcie!
Od razu lepiej. Dziewczyny są the best, a wy jesteście przegrywami. A teraz zajmiemy się naszym dachem. Polałyśmy go wodą, żeby wyhodować na nim kwiaty. Udało się! A teraz ozdobię okna jeszcze większą ilością kwiatów. Różyczek. <laughs> O rety! Ale cudnie pachną! Wspaniały domek. Co powiecie, chłopaki?
Nie przeszkadzajcie nam! Stawiamy okno! Idealnie. A teraz ozdobimy drzwi naszego domu. Wow, super! Genialny pomysł. Dodam troszkę ognia. Ha! Super świeci! Wow! Zrobiliśmy prawdziwy portal! Idę za tobą!
Słuchaj, Rebeka, w jakim kolorze pomalujemy drzwi? Może żółty albo pomarańczowy? Sama coś wybierz. Narysowałyśmy takiego słodkiego motylka. Ojej, co to tak trzęsie? Co za koszmar.
A, uciekajmy!
Świnie? Co to ma być? Uuu. Dobrze, że zdążyłyśmy się schować na dachu.
Haha! Przechytrzyliśmy je! Haha, dały się nabrać. Co? Dziewczyny tu są? Idziemy. A, wiejemy!
Wynoście się z naszej posesji! Natychmiast!
A, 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 już, już idziemy! Dobra, to się więcej nie powtórzy.
O nie! Co to jest?
Czemu tak krzyczycie? A, to lama! Mam marchewkę. Trzymaj. Może to ją uspokoi. Ha, udało się. Ha, fajnie. Wow! Możemy się napić coli. Super, uwielbiam Coca-Colę. Ekstra. Dobra, zrelaksujmy się. O jacie, co one tam wymyśliły?
Wyhodowałam piękne kwiaty. Tak cudownie pachną. Idealne. A ja postawię tutaj leżak. Odpocznę sobie pod kwiatkiem. Ale super. Hmm? Świetnie. O nie, chmury. Trzeba iść do domu. Ale śmie... O!
Musimy się schować! Szybko!
Ojej, mamy tu tyle pracy. Ozdobimy nasz domek w środku. Akurat mam tu piękną różową tkaninę. Powiesimy ją na ścianie. Właśnie tak. Dodałam też łańcuchy świetlne. Już jest przytulniej. Zobacz, mam jeszcze takie puzzle. Rozłożymy je na podłodze. Są takie puszyste.
Wow!
Quentin, powieśmy obrazki na ścianie. Dobra, niech będzie jeden tutaj, drugi tutaj i trzeci obok. Fajne, co? Ten też powiesimy.
Nie, tego nie! Jest straszny! A co jeśli będzie prawdziwy? Aaaa!
Jaka miękka podłoga! To był świetny pomysł z tym dywanikiem. Co dalej? Musimy postawić tu stolik. Rozłożymy na nim nasze ulubione słodycze i inne smakołyki. Świetnie! Ojej! Przygotowałaś nawet nasze obrazki. Ozdobimy nimi ściany.
Wow, ich chałupa wygląda całkiem nieźle. Mam pomysł! Zróbmy hałas!
Co wy tu robicie? O nie, wynoście się stąd!
Ha, udało się! To było takie śmieszne!
A teraz ustawimy tu figurki. Hmm. Są w domu. Doskonale. Zrobimy im pranka. Łapcie prezent.
Co, prezent? Skąd? Co? Dynamit? O nie!